Cześć czołem, kluski z rosołem. 27 maja 2025 roku. Na zewnątrz piękny dzień, piękny dzień, zobaczmy. O tak piękny dzień. Słuchajcie, powiem tak. Zacznę znowu trochę, czekajcie, muszę to wyłączyć. Muszę to wyłączyć, bo gada mi tutaj ta pani cały czas. Gada mi cały czas ta pani. Muszę wyłączyć. Słuchajcie, co ja powiem? Muszę powiedzieć tak. I to powtórzę jeszcze raz. Dla mnie lewaki są tępi, lewactwo jest tępe, które jest przepełnione debilami. Ale dla mnie takim samym debilem jest debil po prawej stronie, który opowiada o jakichś tam wartościach i tak dalej, i tak dalej, o jakimś wychowaniu, kulturze, patriotyzmie, tradycji. Najczęściej mi wtedy pisze, ty wiesz, kim był mój dziadek w powstaniu? W powstaniu tam był w armii jaka. A ja wiem, co on tam robił. Poza tym, jaki dowód na to, jak ty mi piszesz jeden z drugim argumentem, że twój dziadek był tam kimś, no to dziadek był bohaterem, a ty jesteś zaprzańcem. No mało takich jest sytuacji. Dziadek byłby, brzydziłby się kimś takim jak ty. No jakby <laughs> to jest mój ulubiony argument tych wszystkich, którzy się tam coś prują do mnie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, nie wiedziałem, że jestem tak genialnym jednak aktorem. Jestem genialnym aktorem. Kiedyś będąc w Big Brotherze zagrałem taką scenę ucieczki, która no po prostu no jakby spowodowała to, że nawet pan premier wtedy, Jan Krzysztof Bielecki, z którym grałem w piłkę w reprezentacji artystów polskich, dzwonił tam do Wrocławia, dopytując się o to, co jest z Jakimowiczem. Siedziałem w pokoju obok, obserwowałem, jak się prują ci wszyscy i wykładają i jak zacierają ręce, że nie mają głównego bohatera. Później w tymże też Big Brotherze dostałem rolę do zagrania, bo telewizja to jest show, reality to jest show. Tak jak tutaj niedaleko na Sejmie, tam co się dzieje, to jest show. Zagrałem rolę do odegrania z panią Jolą Rutowicz. Do dzisiaj wszyscy mi się pytają, jak tam Jolka. Podobno dobrze, ma się dobrze, wyjechała do Miami, poznała chłopaka, jest z nim do dzisiaj jednego, jedynego, nie latała po Dubaju, nie sprzedawała nagich zdjęć w internecie, nie sądziła się, nie zażywała narkotyków, nie ma żadnych afer. Zły człowiek, co? Fajniejsza była taka, co by napisała książkę o Konstancinie, o narkotykach, o jakichś tam głupotach, albo nie wiem, albo sądziła się z kolejnym piątym swoim jakimś narzeczonym, o co to kto powiedział, czy jakieś inne wymuszenia i tak dalej. To by było lepsze. Albo jakby wyłudzała VAT, to byście byli wtedy szczęśliwi, ale Rutowicz oczywiście dla was jest głupia i tak dalej, i tak dalej. Dziewczyna, można powiedzieć, znikąd Zarobiła, pokazała się, wyjechała, ma faceta i do dzisiaj z nim jest, nie wiem, czy to 10 czy 15 lat. Pozdrawiam Jolę Rutowicz i jej męża. Tak więc zagrałem kiedyś taką rolę. No i teraz w związku z tym, że wszyscy wiemy, jak Rafał Trzaskowski się <laughs> zachowuje, jak to wygląda, że normalnie ma tak, takie ma wory, pomarszczone te włosy i tak dalej. No było to widać, jak przyjeżdżał tutaj tramwaj wizytować w żółtym kasku i tak dalej, no to japa pomarszczona jak te psy mosowate, takie, co mają więcej skóry na twarzy niż... Miałem też w pewnym miejscu tak pomarszczoną skórę, ale nie będę mówił już gdzie. Domyślacie się, ma tak każdy mężczyzna. Tak zwany sztruks. No to tak Rafał Trzaskowski, ale teraz czoło wygladzone. Cześć, co będziecie tu, pan będzie mi mówił, gdzie ja mam przejść, w prawo, lewo, przed wami się ukrywam, nie musi pan wiedzieć, ha, ha, ha. No, taki Rafał Trzaskowski jest dość nienaturalny i dziwnie zachowujący się. No i od dawna się mówi gdzieś tam w kuluarach, że to nie jest takie naturalne, tak? I tak dalej, i tak dalej. No i teraz <sighs> pan Karol Nawrocki wykonał ten gest taki tam w czasie tego swojego, w czasie tej konferencji, już mi się myli, tej jak to, debaty, bo tych debat było tyle, że już mi żenada to jest. Wykonał ten gest po to, żeby ludzie podnieśli larum, narkoman zły, niedobry, i podniosłem i ja. Tak więc nagrałem ten filmik, że narkoman trzeba przebadać i tak dalej, i tak dalej. O to to chodziło, żeby jak najwięcej ludzi to sprowokować do myślenia, no ale widzę, że wielu debili prawicowych, tych takich, co się wydaje mi się, że są za prawicą, bo u nas ci, którzy popierają Żydów i Ukraińców, to myślą, że są prawicowi, że są Polakami. W każdym razie, poczekaj, bo Jeremiasz dzwoni. W każdym razie to myślą, że są prawicowi, że oni są patriotami polskimi. Tak więc podniosłem i ja i nagrałem taki filmik, ale wy znowu żeście uwierzyli, żeście to łyknęli jak pelikan śledzia po prostu. Łyknęliście to jak Koalicja Obywatelska łyka to, co mówi Sikorski albo Trzaskowski. No jesteście debilami. No nazywałem go po to tam i zmuszałem jakby swoim filmikiem i swoją grą aktorską do tego, żeby się przebadał. Przebadał się Karol Nawrocki. Czyli dokładnie zrobił to, co było zaplanowane. Przebadał się. Zawartość na tle substancji niedozwolonych w jego organizmie jest zero. I teraz co? I teraz powinni wszyscy, no jeżeli prezydent ma być prezydentem czystym, a nie narkomanem, wokół którego jest tyle wątpliwości, i nie tam o przeszłości czy biegał po lesie, tylko teraz.
Czy w jego głowie jest coś, co mu miesza obraz i jest uzależniony, czy nie, to powinien teraz Rafał Trzaskowski zrobić takie badanie. I o to chodziło. Pan Nawrocki zero pokazał. Rafał Trzaskowski, zobaczycie, że będzie teraz, <laughs> ja nie będę, <laughs> Żebrowski powie zaraz, że <laughs> bo to tym z marchą i tak dalej, i tak dalej. Powinni przebadać wszystkich jakby poziom substancji niedozwolonych, testosteronu, tej dozwolonej, czy tam nie jest zbyt duży brak, skąd te zamiłowania do tych tęczowych wszystkich zagadnień. No to ludzie, otwórzcie rozum, bo naprawdę tyle komentarzy, które padło pod moim imieniem, jakiś zdrajco, coś tam, coś tam. Więc serio macie nasrane w tych głowach, jesteście tak prości jak konstrukcja cepa. Aha, jak ja mówię cepa, to pewnie jestem ruską nocą teraz, kurde. Chyba nagram jeszcze raz ten film, bo znowu się komuś nie spodoba. Cześć, czołem, kluski z rosołem.